Pan Samochodzik. Zamek w Baranowie Sandomierskim. Rozdział 6. Musiałem zachować kamienny wyraz twarzy, by nie zdradzić, ile wiem o tej sprawie. Kasia patrzyła na moją reakcję. Wiedziałem, że teraz wiele zależy od mojego talentu aktorskiego. Kim był twój dziadek? Zapytałem. Zajmował się badaniem dziejów piratów? Na dokładne wyjaśnienia jeszcze przyjdzie czas, stwierdziła Kasia. Ten medalion jest dowodem, że ten skarb istnieje. Czy wiesz, co oznaczają te znaki na nim? Nie. Takie medaliony nosili marynarze z tajemniczej organizacji zrzeszającej piratów. Nazywała się ona Clavis. To w języku łacińskim oznacza klucz, wtrąciłem i zaraz tego pożałowałem. Znasz łacinę? Kasia zaciekawiła się. Tylko pojedyncze słowa, pospiesznie zapewniłem ją. Te znaki to podobno klucz napisany diabelskim alfabetem znanym tylko kapitanom okrętów ze zbójecką załogą. W drugiej połowie XVII wieku korsarze i piraci zawarli układ. Postanowiono wtedy, że piraci nie będą atakowali się nawzajem, będą informowali się o ruchach wszelkich okrętów i wspólnie utworzą skarbiec, rodzaj banku czy kasy zapomogowej dla weteranów, którzy zostali kalekami lub wylądowali w więzieniach. Autorem paktu był kapitan szkockiego pochodzenia, który z równą nienawiścią łupił okręty i statki hiszpańskie i angielskie. Nazywano go Tomem Lądem, od zapalonych lądów, mocowanych przez niego w czasie bitwy do kapelusza, by zawsze móc odpalić jeden z czterech pistoletów, z którymi nigdy się nie rozstawał. Tom Lont najprawdopodobniej zaczynał rozbójniczą karierę od funkcji chłopca okrętowego, ale szybko awansował, zdobył uznanie kompanów i został kapitanem. Hasał na Morzu Karaibskim, u zachodnich wybrzeży Afryki, na wschodnich krańcach Ameryki Południowej. Podobno w szczytowym momencie dowodził flotyllą trzech okrętów. Wtedy właśnie zawarł pakt z diabłem. To już chyba jakaś bajka? Zauważyłem. To zależy, jak się spojrzy na ten fakt. Opowieści o Tomie Loncie znane są tylko z przekazów ustnych spisanych przez Georga Lucatora w połowie XIX wieku podczas jego pobytu na Jamajce. Może ludzie, którzy przekazywali sobie te opowieści, chcieli, by w nich znalazły się wątki nawiązujące do obrzędów voodoo. W nich konszachty z dziwnymi, mrocznymi mocami są na porządku dziennym, a to właśnie sam diabeł miał zabezpieczać pirackie skarby. Układ pomiędzy kapitanami wzmocnił pozycję Lonta. Rzeczywiście utworzyli wspólny skarbiec, ale po 3 latach nagle Lont namówił swoją załogę do zdrady. Przypłynął do skrytki, oszukał diabła i zabrał złoto, które przewiózł w inne miejsce. Ze swoimi ludźmi ukrył zdobycz, a następnej nocy, na pełnym morzu wysadził w powietrze swój statek ze śpiącymi piratami na pokładzie.
Sam uciekł na szalupie, ale nikt go już nigdy nie spotkał. To wszystko brzmi bardzo dziwnie, wyraziłem swoje wątpliwości, bo uważnie słuchałem Kasi. Na czym polegał pakt z diabłem? Kto wie, co się stało z okrętem Lonta, skoro nikt z załogi nie przeżył? A te medaliony? Do czego one miały służyć? Diabeł za pilnowanie złota tradycyjnie chciał dusz potępieńców. Płonące szczątki okrętu Lonta znaleźli piraci, którzy ścigali go, by oddał ich skarby. Medaliony były pomysłem Lonta i pełniły funkcję znaków rozpoznawczych, ale zawarte na nich były konkretne wskazówki. Powiedziałam ci prawie wszystko, co wiem o tych pirackich skarbach. Przemyśl to i spotkajmy się jutro. Na jutro zaplanowana jest chyba wycieczka do Sandomierza, przypomniałem Kasi. Tym lepiej, będziemy mogli tam na mieście spotkać się w jakimś zacisznym miejscu i porozmawiać. Wracam na ucztę, bo nasza długa nieobecność wyda się komuś szczególnie dziwna. Na przykład komu? Zapytałem. Leon i Emil. Czy to nie dziwna para? Milczałem, nie wiedząc, co właściwie powinienem powiedzieć. Na tej sesji byli sami dziwacy, nie wyłączając mnie. Kasia pobiegła do pałacu, zostawiając mnie samego z myślami. Powoli wracałem do hotelu. Nie miałem już ochoty na gwar głosów, potrzebowałem ciszy. Informacje, jakie przekazała Kasia, były niezwykle cenne, zwłaszcza o przedwojennym hrabim, poszukiwaczu skarbów na Karaibach. Zastanawiałem się, jak wpaść na trop tego hrabiego. Jedyny pomysł, jaki przychodził mi do głowy, to telefon do pana Tomasza, zupełnie jak w jednym z teleturniejów, gdzie możliwość zapytania przez telefon przyjaciela o zdanie nazywana była kołem ratunkowym. Przed wejściem do hotelu natknąłem się na Ewę. Była nieco spłoszona moim widokiem. Widocznie chciała tu chwilę odetchnąć świeżym powietrzem, nacieszyć się spokojem przed powrotem uczestników biesiady. Jedzenie na uczcie ci nie smakuje? Zdziwiła się. Lubię niekiedy w samotności pomyśleć o tym i owym. O skarbach. Nie wiem, czy w pogoni za zagadkami nie przegapiłem kilku innych cennych skarbów. Jakich? Takich jak ty, nie wiem, co mnie podkusiło, żeby to powiedzieć. Nasza znajomość nie trwała dostatecznie długo i bałem się, że Ewa przestraszy się mojej śmiałości. Ona jednak tylko uroczo się uśmiechnęła. Dziękuję ci za ten komplement, powiedziała. Muszę wracać do pracy. Dziękowała tym swoim pięknym, głębokim, bardzo kobiecym i ciepłym głosem, by w następnej frazie użyć urzędowego tonu. Przepraszam. Rzuciłem za nią.
Odczekałem chwilę, zebrałem myśli i ułożyłem odpowiednie przeprosiny. Wszedłem do holu, ale Ewy tam nie było. Pomaszerowałem do swojego pokoju. Położyłem się na wygodnym, małżeńskim łożu i leżałem patrząc w sufit. To, co sobie zaplanował leśnik, zaczęło się spełniać. Teraz musiałem rozpocząć delikatną grę. Cały czas czułem dyskomfort, że muszę oszukiwać. Moich wątpliwości w żaden sposób nie potrafiły zagłuszyć myśli, że robię to w słusznej sprawie. Moje rozmyślania przerwało ciche pukanie do drzwi. Wstałem i otworzyłem je. Na korytarzu stał Sławek, ten młody poszukiwacz, i rozbieganym wzrokiem patrzył na boki. Mogę wejść? Wyszeptał konspiracyjnym tonem. Tak, proszę, zaprosiłem go. Młodzieniec jeszcze pachniał pieczeniami i sosami, jakie podawano na uczcie. Usiadł na krześle i nerwowo zacierał ręce. Mam sprawę, zaczął. Czy mogę być z tobą szczery? To zależy tylko od ciebie, odpowiedziałem. Zastanawiało mnie, do czego zmierza Sławek. Jak to, ode mnie? Zdziwił się. Ludzie niekiedy wspominają o szczerości, a potem mówią prawdę, półprawdy lub... Zawiesiłem głos, żeby mój gość sam sobie dopowiedział resztę znanego powiedzenia. Po jego minie mogłem zrozumieć, że nie bardzo wiedział, co miałem na myśli. Milczałem, oczekując dalszego ciągu jego wywodów. Chciałbym zaproponować ci współpracę, oznajmił Sławek. Tak. Starałem się powstrzymać uśmiech. Czemu akurat mnie? Uważnie słuchałem tego, co mówiłeś o poszukiwaniach i o bursztynowej komnacie. Doszedłem do wniosku, że jesteś uczciwym człowiekiem, któremu mogę zaufać. Przerwał, jakby spodziewał się, że potwierdzę jego słowa. Jestem uczciwy, ale to, czy możesz mi zaufać, jest tylko i wyłącznie twoją decyzją, stwierdziłem. Jak rasowy dziennikarz, jesteś trochę złośliwy, zauważył Sławek. Jeszcze nie jestem złośliwy, tylko na razie uczciwy i szczery. Zawsze myślałem, że cechami dobrego dziennikarza są dociekliwość, rzetelność i ciekawość świata. Złośliwość chyba nie ma znaczenia w żadnym zawodzie. No, nieważne, Sławek nie chciał wdawać się w tego rodzaju dysputy. Chcesz mieć dobry materiał na reportaż? Po to tu przyjechałem. A co byś powiedział na taki materiał z gatunku dziennikarstwa śledczego? Wiesz, że teraz dają dziennikarzom nagrody za takie teksty? A czego miałby dotyczyć ten materiał? Szajki, która chce odnaleźć i wywieźć z Polski prawdziwy skarb, wyszeptał Sławek. Jaki skarb?
Jeszcze nie wiem, a kto jest w tej szajce? Jak to? Nie zauważyłeś? Ten stary Niemiec, Emilek i ta Kaśka. Oni spiskują ze sobą. Wykorzystali tę konferencję jako przykrywkę, żeby prowadzić poszukiwania. Jak się o tym dowiedziałeś? Podsłuchałem. Tu, za ścianą, mieszka Kasia, wskazałem palcem. Może teraz ze szklanką przytkniętą do drugiej strony muru słucha tego, co mówisz i śmieje się, napomniałem Sławka. Żeby rzucać oskarżenia, trzeba mieć dowody. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale wszyscy uczestnicy tej konferencji prowadzą dziwne rozmowy na temat skarbów. Od samego początku udawałem, że nie znam niemieckiego i dlatego Lenart i Emil z niczym nie kryli się w rozmowie, którą prowadzili przy mnie. Cały czas gadali o jakimś skarbie, który ukryty jest w tej okolicy. I chcesz, żebyśmy go znaleźli przed nimi? Pewnie. A co zrobimy z tym, co odkryjemy w skrytce? Sławek zakłopotany umilkł, ale tylko na krótką chwilę. Najważniejsze to zdążyć przed Niemcami. Czemu mają nam sprzątnąć coś sprzed nosa? A co ty byś zrobił ze skrzynią pełną złota? Wypytywał mnie. Postąpiłbym jak uczciwy człowiek, uśmiechnąłem się. Dobra, będziemy się tym martwili, jak już coś odkryjemy, stwierdził Sławek. To jak? Spóła? Wyciągnął do mnie dłoń. Może dasz mi czas do zastanowienia? Poprosiłem. Ty, ale nie ma czasu. Trzeba szybko działać. Sławek nalegał, żebym się zdeklarował. Stary, to jest wyścig. Wygrywa tylko najlepszy. Jak to się stało, że tu przyjechałeś? Nagle zapytałem. Sławek wyprostował się i miał zakłopotaną minę. Czym się zajmujesz, że cię stać na udział w tej konferencji? Zadałem kolejne pytanie. Konsternacja Sławka rosła. Myślisz, że nikt nie widział, jak rozmawiałeś z tymi dzieciakami, które ukradły pieczeń z naszej konferencyjnej kolacji? Blefowałem. Tym zupełnie pogrążyłem Sławka. Chciał zadać mi jakieś pytanie, ale wciąż zbierał myśli. No dobra, powiem ci prawdę. Powiedział. Jestem agentem do zadań specjalnych. Tak? Znowu musiałem pohamować rozbawienie. Naprawdę. Muszę się konspirować. Właśnie się dekonspirujesz. Nie mam wyjścia. Jeśli ktoś się tu dowie, kim jestem, to będę wiedział, że to ty wszystkim o tym doniosłeś. Nie mam takiego zamiaru. I dobrze, bo bym wezwał policję. Sławek gwałtownie mi przerwał. Nie miałem takiego zamiaru, bo i tak nikt by mi w to nie uwierzył. Co to za agent, którego udaje się tak łatwo rozszyfrować? Dla kogo pracujesz? Dla ministerstwa. Nie dokończył. Nie powiem. Jak obrażone dziecko założył ręce na piersi. To nie mów. Zaproponowałem.
Ja też nikomu nie będę mówił o naszej rozmowie. Umówmy się, że po prostu nie będziemy sobie wchodzili w drogę. Nie obchodzą mnie twoje podejrzenia. Mam tu swoją robotę do wykonania i tym się zajmę. Zgoda? Teraz ja wyciągnąłem dłoń do Sławka. Ociągając się uścisnął ją, a potem bez słowa wstał i wyszedł. Ledwo trzasnęły drzwi za nim, zadzwonił telefon na stoliku obok łóżka. Tak? Odezwałem się, podnosząc słuchawkę. Miałeś rację z tą szklanką, usłyszałem głos Kasi. Tak szybko wróciłaś z biesiady? Śledziłam Sławka. Czemu? Bo zauważyłam, że bardzo się wszystkim interesuje. Miałam wrażenie, że to jakiś szpicel, ale teraz jestem prawie pewna, że to jakiś mitoman. Wydaje mu się, że jest tajnym agentem. W słuchawce rozległ się śmiech Kasi. Dobrej nocy. Dobrej, odpowiedziałem. Zaraz przykleję swoją szklankę do ściany i będę słuchał, jak chrapiesz i co mówisz przez sen. Zapewniam cię, że nie chrapię. Kasia wyłączyła się. Zamknąłem drzwi na klucz i zrezygnowany usiadłem. Chwyciłem za telefon komórkowy i wysłałem wiadomości tekstowe do leśnika i pana Tomasza. Nie chciałem zakłócać im spokoju w nocy. Sam też wkrótce położyłem się spać. Przez sen słyszałem, jak wracali ostatni uczestnicy biesiady na zamku. Obudziłem się wczesnym rankiem. Znowu śnił mi się koszmar związany z Ewą, że uderza mnie w twarz. Włączyłem laptop i połączyłem się ze swoją skrzynką poczty elektronicznej. Był tam list od leśnika. Bardzo lakoniczny. Witaj. Wiedziałem o tym, ale nie chciałem cię do niego uprzedzać. Dasz sobie z nim radę. Michał. Typowe zachowanie leśnika. Wiedział, nie powiedział, bo i tak sobie z tym poradzę. Wieczorem wysłałem pytanie do przyjaciela, czy wiedział o przyjeździe na konferencję Sławka i roli, jaką ten miał tu pełnić. Gdybym wcześniej znał rolę Sławka, to mógłbym zdradzić się jakimś niepotrzebnym słowem. Założyłem dres i zbiegłem do parku na poranny jogging. W recepcji była Ewa. Pomachałem do niej i uśmiechnąłem się jednocześnie, przepraszając za wczorajsze zbyt śmiałe słowa. Nie przepraszaj, bo to było miłe. Mówiła, odwracając wzrok w stronę monitora, jakby chciała pod pozorem natłoku pracy uniknąć tego tematu. Przyznaję, że tego u niej nie rozumiałem, bo zauważyłem, że wcale się na mnie nie gniewała. Wybiegłem do parku. Od strony zachodniej pałacu, tam gdzie na piętrze była galeria Tylmanowska, za niewysokim murkiem, w otoczeniu żywopłotów stała fontanna. Kiedy koło niej przebiegałem, usłyszałem za sobą czyjeś pospieszne kroki. Ktoś usiłował mnie dogonić. To był Emil. Zwolniłem i zrównał się ze mną.
W szortach i koszulce na ramionczkach dumnie prężył w porannym słońcu potężnie umięśnioną klatkę piersiową i muskuły na rękach. Cześć, podoba ci się Kasia? Zapytał wprost. Można z nią porozmawiać na różne tematy, odpowiedziałem wymijająco. Na przykład jakie? Chyba na każdy. Myślisz, że masz u niej szansę? Szansę na co? Na romans. Skręciliśmy w alejkę biegnącą równoległe do północnego skrzydła pałacu. Słysząc ostatnie słowa Emila potknąłem się, Emil stanął i patrzył na mnie z dezaprobatą. Skąd ten dziwny pomysł, że miałbym z nią romansować? Zatrzymałem się przy Emilu. Myślisz, że jestem ślepy? Warknął, zbliżając się do mnie. Myślę, że nie, cofnąłem się o krok. To radzę ci, żebyś trzymał się od niej z daleka. Emil wycelował we mnie palec wskazujący i uderzył mnie nim w pierś. Żadnych wieczornych długich spacerków. Jasne? Odwrócił się i ruszył dalej. A czemu? Zapytałem. Emil zawrócił i szedł na mnie z groźną miną. Na co, chłopaki, czekacie? Nagle dobiegła do nas Kasia. Przebierała w miejscu nogami i kręciła głową na boki, chcąc rozruszać mięśnie szyi. Co masz taką przestraszoną minę? Popatrzyła na mnie. Zaproponowałem mu wyścig dookoła parku. Emil wyprężył się jak żołnierz na apelu. Pismacy zawsze mieli słabą kondycję. Bieganie w kółko jest dobre dla małych dzieci, stwierdziła Kasia. Zrobimy prawdziwy wyścig. Stąd do bramy, wskazała prawą ręką, i potem do tej budki z rusztem, wyprostowała lewą rękę w jej stronę. Przegrani wykonają po jednym życzeniu zwycięzcy. Trasa biegu dowolna. I wszystkie chwyty dozwolone. Upewniał się Emil. Spróbuj. Kasia błyskawicznie uniosła dłoń z trzema wyprostowanymi palcami. 3, 2, 1. Start. Krzyczała, zginając kolejne palce. Pomknęła jak strzała. Teraz dopiero zauważyłem, że jej strój, leginsy i obcisła koszulka na ramionczkach wspaniale ukazywały zgrabną i wysportowaną sylwetkę. Nie gap się. Emil mocno uderzył mnie w plecy. On biegł stawiając długie kroki, wyprostowany, mocno wybijając się od ziemi. Ruszyłem za nim. We trójkę biegliśmy rzędem wąskim szpalerem między żywopłotami. Szybko znaleźliśmy się na szerokiej alei dojazdowej prowadzącej od bramy do pałacu. Kasia wyprzedzała nas o 2 metry, a Emil nieustannie starał się zagrodzić mi drogę, nie dopuszczając, żebym go wyprzedził. Kasia pierwsza dotknęła prętów bramy wjazdowej i zawróciła. Emil ustąpił jej, a wtedy ja wskoczyłem w przestrzeń pomiędzy nim a Kasią.
Kilkoma susami dopadłem do końca pierwszego etapu wyścigu i wtedy poczułem, jakby gigantyczny walec wciskał mnie pomiędzy pręty. To był Emil. Uważaj, gdzie się wciskasz. Syknął mi do ucha. Jeszcze lekko oszołomiony pobiegłem za Kasią i Emilem. Dziewczyna oddaliła się już prawie na 6 metrów. Emil oglądał się w moją stronę ze złośliwym uśmiechem na twarzy. Nie pozostało mi nie innego jak ominąć go łukiem. Przyspieszyłem i wbiegłem na trawnik po prawej stronie. Przemknąłem pod niskimi gałęziami świerku i jarzębiny, nagle wyrosły przede mną plecy Emila. Chciałem go wyprzedzić a lewej strony, a on odskoczył, jakby chciał mnie jednak przepuścić. Uwierzyłem w jego dobre intencje i zaraz tego pożałowałem. On podstawił mi nogę. Leciałem z rozpędem na alejkę wysypaną drobnymi kamyczkami. Teraz przydały mi się odruchy wyniesione z maty na sali treningowej. We wszystkich sztukach walki naukę zaczyna się nie od zadawania ciosów, lecz od bezpiecznego upadku. Dzięki godzinom spędzonym na ćwiczeniach kończących się upadkami teraz wystarczyło tylko odpowiednio ułożyć rękę, ugiąć kolano i bezpiecznie przetoczyłem się przez ramię. Emil planował, że po mojej wywrotce przeskoczy nade mną. Nagle, kiedy znajdował się w powietrzu, potknął się o moje barki, akurat w chwili, kiedy wstawałem. Wiedziałem, co się teraz wydarzy i tylko schowałem głowę między ramiona. Emil przeleciał ponad mną i sam włożył się na żwirze. Wstałem i wyciągnąłem dłoń, żeby mu pomóc podnieść się. On tylko splunął. Pobiegłem za Kasią. Gnałem przeskakując żywopłoty, dróżki, w poprzek przez trawniki, ale z daleka widziałem, że Kasia stała oparta o ścianę budki wybudowanej wokół rusztu. Chwilę po mnie kulejąc nadbiegł Emil. Przegraliście. Kasia uśmiechała się. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Emil, moje życzenie jest takie, że masz przeprosić Pawła. Za co? Emil oburzył się. Grałeś nie fair. Nie dyskutuj, bo taka była stawka wyścigu. Przepraszam. Emil rzucił w moją stronę. Pawle, dziś nie odstąpisz mnie nawet na krok, powiedziała do mnie. A co ze mną? Oburzenie Emila jeszcze bardziej wzrosło. Masz dziś wychodne. Kasia zażartowała. Co będzie, kiedy będę chciał załatwić jakieś swoje prywatne sprawy? Zapytałem. Będę przy tobie. Kasia uśmiechnęła się i pobiegła w stronę hotelu. Jeszcze się policzymy. Emil pogroził mi i ruszył za Kasią. Przyznam, że zmęczył mnie ten bieg z przeszkodami.
Do budynku hotelowego dotarłem spacerem, po kilku minutach. Przed wejściem spotkałem wyraźnie podenerwowaną Ewę. Chyba niepewna tego, co ma zrobić, trzymała w dłoni telefon komórkowy. Co się stało? Zapytałem ją przed wjazdem. Czekają tamci, odpowiedziała. Mają samochód i trochę boję się teraz wracać do domu. Kiedy tylko odeszłam kilkanaście metrów od bramy, oni ruszyli za mną. Przestraszyłam się i wróciłam do hotelu. Wiedziałem, kogo miała na myśli mówiąc, tamci. Może zadzwonimy po policję? Zaproponowałem. Nie, Ewa nerwowo pokręciła głową. Domyślałem się, o czym myślała. W takich małych społecznościach jak w tym miasteczku nie wypadało rozwiązywać konfliktów z pomocą policji. Funkcjonariusze z niewielkiego komisariatu także mieszkali w tej okolicy i pewnie wszyscy się tu doskonale znali. Podwiozę cię, zaproponowałem. Nie, zadzwonię do kogoś z miasteczka, Ewa pomachała telefonem. Jeszcze zaczną cię ścigać i znowu będzie jakaś afera jak ta przed warsztatem. Spokojnie, delikatnie objąłem Ewę. Schowasz się na tylnym siedzeniu mojego wehikułu. Poczekaj tu chwilę, poprosiłem ją. Wbiegłem do swojego pokoju, zabrałem kluczyki i dokumenty i wróciłem na dół. Zaprowadziłem Ewę do wehikułu. Ona położyła się na tylnym siedzeniu, tak że nie była widoczna z zewnątrz, i wyjechałem z terenu pałacu. Na prawo od bramy, przy bloku stało Audi, w którym zobaczyłem znajome mi twarze. Pomachałem do nich ręką i ruszyłem w stronę miasteczka. Niestety, ruszyli za mną. Nie wyglądaj przez okienko, im chyba chodzi o mnie, powiedziałem do Ewy. Co się stało? Przestraszyła się. Jadą za mną. I co teraz zrobimy? Jesteś przekonana, że nie jedziemy na policję? Upewniałem się. W żadnym razie. To zrobimy chłopcom niespodziankę, uśmiechnąłem się do swoich myśli. W miasteczku, na rynku zawróciłem. Audi jechało za mną. Spokojnie minąłem pałac i wyjechałem w kierunku Dymitrowa Małego. Po niecałym kilometrze wypatrzyłem zjazd na polną drogę. Skręciłem, a Audi też. Chłopcy nabrali odwagi, bo jechałem powoli po wyboistej drodze i zbliżyli się do mnie na odległość 4 metrów. Co ty wyprawiasz? Dziwiła się Ewa, czując jak kołysze wehikułem. Którędy ty jedziesz? To idealna droga do naszych celów, stwierdziłem. Wjechaliśmy pomiędzy kartofliska, już po zbiorze ziemniaków i bronowaniu, ale jeszcze nie zaorane.
Gwałtownie skręciłem w prawo, przełączając napęd na cztery koła. Spod wehikułu trysnęły grudki wyschniętej ziemi. Łukiem objechałem Audi, które zatrzymało się na wybojach i nawet specjalnie nie zwalniając wróciłem do szosy. W kilka minut dojechałem do domu Ewy. Nie zatrzymałem się na dłużej, tylko wróciłem do hotelu. Nic panu ci obwiesie nie zrobili? Zagadnął mnie strażnik. Skoro widział pan, że tu się czają, to czemu pan nic nie zrobił? A niby co? Przyjrzałem się ochroniarzowi. Ten był młody, dumny ze swojej funkcji, ale i nie przejawiający żadnej inicjatywy. Rozmawiał ze mną z czystej ciekawości, bo słyszał, że mam kłopoty z miejscowymi łobuzami. Zrezygnowany machnąłem ręką i pojechałem pod hotel. Na korytarzu, przed swoim pokojem spotkałem Kasię idącą na śniadanie. Czemu tak wozisz tę wiejską gąskę? Zapytała. To przez nią masz kłopoty z miejscowymi? Kłopoty to moja specjalność, żartowałem, ale twarz miałem poważną, bo nie spodobało mi się to, jak Kasia mówiła o Ewie.